W tym filmie zdradzę Wam jeden z tajników hipnozy pedofilii. Bo głównie oni tak hipnotyzują. Powiem Wam, jak oni to robią. I wytłumaczę Wam przede wszystkim w tym filmie, jak samemu hipnozę się ściąga. Przypomnę Wam modlitwę, o ile jej nie znacie. O bramie nie będę mówił, bo nie wierzę, że nie wiecie, czym jest brama. To teraz tak. Oni głównie specjalizują się w hipnozie wyobrażeniowej, która mniej więcej działa tak. Na przykład wyobraź sobie takie wahadło. O wahadło wyobraź sobie, że ono się rusza i rusza się coraz wolniej to wahadło. I na przykład wiesz o tym, że nie można w życiu niczego robić w pośpiechu. I wy sobie wyobrażacie to wahadło, jak zwalnia. W głowie wyobrażacie sobie. I na przykład stajecie się przez to w życiu bardziej opieszali. Spóźniacie się na przykład na różne wydarzenia, miejsca, mityngi, do szkoły czy gdziekolwiek, bo was już zahipnotyzowali. To jest hipnoza wyobrażeniowa. Teraz druga, bo oni są mistrzami delikatnej hipnozy. Podaję przykłady lekkiej hipnozy. Jeszcze jest druga hipnoza na geometrię. A weź się popatrz tu, patrz jaki dziwny punkt. Popatrz, jakie to dziwne. Mistrzem tej hipnozy jest akurat Tomasz Harszet, Cwel z Chorkówki, pedofil. Patrzycie w jakiś punkt długo. Grunt, żeby punkt miał taki wygląd, żeby przykuwał spojrzenie. To może być logo, to może być jakaś geometria, jakiś wzór i tak dalej. To może być też światełko świecące. O tym kiedyś mówiłem, ale mówię jeszcze raz. Tak to wygląda. Wpatrujecie się i teraz to wygląda tak. Jak się wpatrzycie porządnie, to wasz mózg funkcjonuje tak, że większość swojej uwagi poświęca wpatrzeniu się w ten punkt. Jeżeli nie trzymacie kontaktu wzrokowego z nimi, a oni oczami też potrafią hipnotyzować, to trzeba uważać i przy bramie stać, to jeżeli patrzycie w ten punkt i ktoś coś do was mówi, to przy ciężkim transie oni to mogą godzinami robić, dniami i w końcu im wejdzie. Wy się patrzycie w ten punkt, oni dosłownie was szarpią, popychają, wy się podśmiechujecie, a normalnie, gdyby ktoś was przykładowo szarpnął czy popchnął, to byście go zajebali. Przykładowo. I tak działa ich hipnoza. To nie musi być hipnoza, żeby się zabijać. To jest takie coś. A potem na przykład łapiecie się na tym, że nie wiem, macie coś robić, idziecie przez ulicę, a widzicie w głowie, w wyobraźni ten wzór, na który patrzyliście. To jest ich hipnoza. To robią razem i to im dobrze idzie. Przykładowo.
Patrzycie na coś, co się wam podoba. Może być jakaś panienka albo jakiś samochód, co tam lubicie. I podejdzie taka kurwa i wam powie frazę hipnotyczną w stylu takim. Ten samochód jest taki zajebisty, że świeci jak słońce. Świeci tak mocno jak słońce. I sobie automatycznie wyobrażacie słońce. Tak mocno, że nie mogę na niego patrzeć. I dosłownie może być tak, że jak was dobrze zrobią, to zapomnicie, jak dana laska wyglądała, na którą patrzyliście, albo ten samochód. Tak to kurwy robią. A teraz jak to się ściąga? Pierwszy przykład, jaki podałem, to mój przykład wyobrażeniowy z wahadłem. Tylko muszą dać jeszcze warunek. Z tym wahadłem. Załóżmy, że dali warunek, że no macie, tak naprawdę warunek już był, bo warunek bazował na tym, że macie decyzję w życiu podejmować wolno, żeby się spóźniać i żeby spartolić wiele spraw. W takim razie modlitwa hipnotyczna, która ściąga to, mniej więcej idzie tak. Wolę poruszać się swoim naturalnym tempem ruchu. Wolę to. Wolę nie poruszać się w zwolnionym tempie. Wolę wykonywać czynności natychmiast, jeżeli wiem, że muszę je wykonać, a nie czekać na nie wiadomo co. A nie czekać i uważać, że muszę potrzebować wiele czasu, żeby je wykonać. Wolę to, niż w wyobraźni widzieć wahadło, które zwalnia i nawiązuje do tego, że ja mam zwalniać swoje życiowe decyzje. I akceptuję ten fakt. Akceptuję ten fakt swoim sercem. Całym swoim sercem. I poddaję się temu faktowi całkowicie, cały i zdjęte. Tyle, że to powtarzać trzeba czasami z kilkanaście, kilkadziesiąt razy. To zależy i to jest uzależnione od siły transu i tego, jak długo wam to robili. Przykład. Albo z tym słońcem. Wolę widzieć Lamborghini, na które patrzę. Albo moją dziewczynę, na którą patrzę. Normalnie. Wolę to. Wolę patrzeć na nią normalnie. I wolę wyobrażać sobie, że nie świeci ona jak słońce. I widzę ją doskonale. Tak jak doskonale widzę samochód, na który patrzę. I nie świeci mi jak słońce. Jest przeze mnie doskonale widzialny.
Bo wolę to, niż wyobrażać sobie, w wyobraźni swojej, że samochód, na który patrzę, albo moja dziewczyna, na którą patrzę, świeci jasno jak słońce, żebym nie mógł jej zobaczyć. Tak jak mojego samochodu, przykładowo. I akceptuję ten fakt. Akceptuję ten fakt swoim sercem. I poddaję się temu faktowi. Całkowicie. Cały. Zamykam pieczęć. Koniec. Tak to idzie. To są delikatne hipnozy. Niektórym jest ciężko uwierzyć, że to działa, ale oni to robią długo i razem i to działa. Tak hipnoza u nich chodzi. Uważajcie na te sztuczki. Oni głównie z tych metod korzystają. A metody uchylania bram, jakie mają, to nawet nie jestem w stanie wam policzyć. Mniej więcej tak to u tych gnoi chodzi. I tak się ściąga hipnozę samemu, tą modlitwą, co wam przypomniałem. No i bramę każdy musi mieć. Nie wierzę, żeby ktoś nie wiedział, co to jest brama, ale przypomnę. Musicie wiedzieć, po co żyjecie. Bo jak nie wiecie, po co żyjecie i nie macie marzeń, to skończycie sparaliżowani. Albo sparaliżowane. Tyle odnośnie hipnozy tej delikatnej. Ona naprawdę jest potężna. Jak się ją długo robi, jest praktycznie niewykrywalna. Uważajcie na to.